Ivo Software podbija rynek brytyjski. Ivo Software, we współpracy z największą angielską.
IVONA będzie pomagała ponad 2 milionom niewidzących i niedowidzących Anglików. Będzie czytała dla nich książki, będzie czytała dla nich prasę, będzie pomagała im w pracy z komputerem.
Hi, you are watching Superstation TV. How are you doing today?
IVONA podbija zagraniczne rynki, ale nie zapomina również o potrzebach polskich użytkowników internetu.
Uwaga! Przetargi na sprzedaż nieruchomości gruntowej.
Dowolna strona internetowa przy użyciu naszej usługi, którą nazwaliśmy IVONA WebReader, może w ciągu 5 minut zacząć mówić i być przyjazna, dostępna, atrakcyjna dla osób starszych, dyslektyków, niewidomych.
Zarówno IVONA, która trafiła na rynki zachodnie, jak i ta nasza rodzima, jest syntezatorem mowy najwyższej klasy. Mówi ludzkim głosem, akcentuje odpowiednie wyrazy i bije na głowę inne syntezatory mowy. Przed nią świetlana kariera. Agnieszka Detko-Osipowicz, Superstacja, Gdańsk.